Ania jest osobą, która o skórze wie wszystko, a przynajmniej bardzo, bardzo wiele i mam nadzieję, że przybliżysz nam trochę te wszystkie zmiany, które nastąpiły w pielęgnacji skóry w ostatnich latach, bo pojawiły się nowe technologie, wszystko się zmienia i kiedyś na przykład zaczęłabym od przebarwień, z którymi sama walczyłam wiele lat. No kiedyś mogłam robić mocne peelingi, ewentualnie mieć bardzo dobry korektor. I tyle. A jak walczymy z przebarwieniami dzisiaj?
Wiesz, przebarwienia to jest bardzo złożony problem, bo przebarwienia to nie tylko melanina, czyli barwnik w skórze, ale też komponenta naczyń, które są pod skórą. A tak naprawdę, jeżeli byśmy chcieli holistycznie, czyli całościowo podejść do problemu przebarwień, to musielibyśmy zwrócić uwagę na trzy aspekty, czyli na ochronę przeciwsłoneczną, na dostarczanie skórze antyoksydantów i substancji, które będą blokowały wytwarzanie się melaniny, oraz na tą część zabiegową, czyli to, co mówiłaś, że kiedyś robiliśmy tylko peelingi chemiczne głównie, potem gdzieś tam zaczął pojawiać się laser CO2. Natomiast teraz mamy do dyspozycji dużo więcej. Mamy do dyspozycji zabiegi z użyciem igły, czyli wstrzykiwanie substancji, które będą odbarwiać przebarwienia. Mamy do dyspozycji różnego rodzaju lasery, takie, które działają na przebarwienia, takie, które działają na naczynia, czy takie, które będą wybiórczo rozbijać melaninę w skórze, tak można powiedzieć, albo też takie, które pośrednio poprzez wychwyt wody, bo nie wiem, czy wiesz, jak działają lasery, to pewnie będziemy jeszcze o tym dzisiaj mówić, pośrednio będą wpływały na to, żeby ta produkcja melaniny była mniejsza.
No właśnie, jak?
Więc na tych trzech aspektach możemy się skupić. Oczywiście nie zapominamy o peelingach chemicznych, które nam będą bardzo pomagać jakby w całym tym procesie leczenia przebarwień. No i dochodzi tutaj też jeszcze jeden taki aspekt, mianowicie leczenie doustne przebarwień, które to są już prace opublikowane i możemy je stosować. Jest zarezerwowane dla pacjentek bądź pacjentów z bardzo opornymi przebarwieniami.
Mhm. A powiedz, czy jeżeli raz usuniemy takie przebarwienie, no i zapomnimy kilka razy użyć kremu z wysoką ochroną przeciwsłoneczną, to one wrócą w tym samym miejscu, czy pojawią się nowe?
Mogą wrócić w tym samym miejscu. Będą na pewno pojawiać się nowe, jeżeli już raz miałaś przebarwienia na twarzy.
I to jest taka tendencja, z którą zasadniczo nic nie zrobisz, jeżeli nie będziesz stosować pielęgnacji odpowiedniej, zabiegów blokujących przed okresem większego nasłonecznienia. Chociaż teraz tak naprawdę ta pogoda tak się zmienia w Europie, że i w Polsce, że nie wiadomo za bardzo co robić, bo mamy coraz więcej tych słonecznych dni i rzeczywiście słońce operuje dużo mocniej. My jeszcze parę lat temu nie widzieliśmy takich poparzeń pacjentek, które wracały z Nadbałtyku, a teraz to widzimy. Gdzieś tam to wszystko działa tak i ma taką siłę, że no, zmienia się klimat na pewno i te słońce też operuje dużo, dużo mocniej, nawet w Polsce.
Ale czy tylko to jest kwestia klimatu, który się zmienia i nasłonecznienia? Czy też jest tak, że kobiety mają pewne momenty w życiu, w których są bardziej narażone na wystąpienie przebarwień? Mówię oczywiście o sobie, gdyż moje przebarwienie zyskałam bardzo duże na policzku w okresie ciąży.
Oczywiście okres ciąży to jest jeden z tych momentów. Mówimy tutaj o wpływie estrogenów, czyli hormonów kobiecych, na powstawanie przebarwień. Tak samo stosowanie antykoncepcji doustnej, która w głównej mierze na tym bazuje, będzie stymulowało do powstawania przebarwień, ale też musimy pamiętać o genetyce. O genetyce, która ma bardzo istotne znaczenie w tym kontekście.
Mhm. A czy menopauza również ma wpływ?
Przy menopauzie zmniejsza nam się zawartość estrogenu, natomiast holistycznie jak patrzymy na kobiety w menopauzie, to no, tam dzieją się różne rzeczy. Więc jakby to rozstrojenie hormonalne na pewno nie sprzyja, ale nie tylko wyglądowi cery jako takiej, ale będziemy mieć już zwiększoną resorpcję kości, zmniejszoną jędrność skóry, utratę kolagenu dużo bardziej masywną i dużo większą, więc jakby to wszystko poprzez nawet ścieńczenie skóry powoduje, że skóra jest bardziej narażona na promieniowanie UV. I w tym aspekcie też będzie to promowało powstawanie przebarwień.
No to jak już jesteśmy w tym wieku, to przejdźmy do zmarszczek. No zmarszczki, myślę o zmarszczkach, które są stałe, no bo oczywiście mamy też zmarszczki mimiczne. No kiedyś to była pielęgnacja, to były kremy, ostatecznie to bardziej Hollywood, po prostu operacje. Ale świat się zmienił i mamy teraz mnóstwo nowych możliwości. Opowiedz, co możemy zrobić, żeby trochę zmniejszyć te zmarszczki, wypłaszczyć je.
Powiedziałaś o zmarszczkach mimicznych. No, na zmarszczki mimiczne to wiemy, jaka jest najlepsza metoda. Są to zabiegi z użyciem toksyny, tak zwanej. Natomiast ja bym nie powiedziała, że wiesz, że zmarszczki to jest problem, że zmarszczki są problemem same w sobie.
No, świetnie. Powiedz to naszym czytelniczkom.
<laughs> Same w sobie.
<laughs> Tak.
Problemem jest jakość skóry. Czyli problemem jest to, że my nie dbamy o skórę i dlatego te zmarszczki się pojawiają, ale nie dbamy też o organizm, dlatego skóra wygląda gorzej. Czyli prowadząc pacjentkę przeciwzmarszczkowo, czyli proagingowo, bo teraz mówimy o proagingu, a nie o anti-agingu, zwracamy uwagę nie tylko na dobór kosmetyków, nie tylko na zabiegi, o których zaraz opowiem, które można robić, jest ich mnóstwo, ale też o zdrowy tryb życia, odżywianie, odpowiednią ilość snu, odpicie wody, więc jakby to wszystko wpływa na to, czy te zmarszczki będą pojawiać się, czy też nie.
Mhm.
Możemy stosować zabiegi z użyciem światła, które będą ujędrniać skórę, mezoterapii, które będą jakby stymulować skórę i podawać substancje, tak jakbyś krem sobie, wiesz, tak głębiej zaaplikowała, bo żaden krem tak głęboko nie dociera, żeby skórę stymulować i wypełniać ją.
Mhm.
Możemy zastosować bardziej radykalne metody mocnymi laserami, żeby spowodować taki peeling laserowy, ale to już wymaga też troszeczkę więcej okresu rekonwalescencji. Więc mówiąc o pięknie skóry i o tych zmarszczkach, to musimy zrobić sobie troszeczkę taki rachunek sumienia.
Mhm.
Bo zmarszczka sama w sobie nie jest zła. Na przykład twoje zmarszczki w okolicy oka dodają ci uroku. Jak się śmiejesz, to je widać. To nie jest jakby coś, co ja bym chciała, żeby zniwelować u ciebie. Nie chciałabym, żeby było na twojej twarzy.
Mhm.
Ja wiem, że kobiety, które przychodzą, ale też mężczyźni, zwykle na pierwszą wizytę, no to pokazują, że tu się marszczy, tu się marszczy, że tu mam bruzdy się robią, tak?
Mhm.
Natomiast my musimy troszeczkę podejść do tego w taki sposób całościowy i niekoniecznie upierać się na blokowaniu i na niwelowaniu wszystkiego, no co jednak daje nam wyraz twarzy, prawda? Bo to emocje, wyraz twarzy, to czy jesteśmy zadowolone, uśmiechnięte, czy jesteśmy złe. Czasem warto też pokazywać, prawda?
No tak, zmarszczki dodają mi uroku. Muszę przyznać, że masz tutaj 100% rację, ale nie dodaje mi uroku coś zupełnie innego. To jest, ja mam 49 lat, w maju właśnie skończę i mam wrażenie, że mam troszeczkę już schodzący na dół owal i to mi na pewno nie dodaje uroku. I co byś mi na to poradziła?
No to jest to, co sądzę, że robisz przed lustrem, tak? Czyli jakby <laughs> co właśnie teraz zrobiłaś, że to naciąga. I to czasem wiesz, jakbyś przyszła do gabinetu, byś powiedziała, że tak chcesz, żeby tak było. Tylko jeżeli chcesz pracować na konturze, na owal twarzy, to musisz znowu pracować na całych policzkach. Czyli nie jest jakby problem twój nie jest tu. To jest problem wiotkości, który masz ogólnie na skórze.
Możesz zdecydować się na taką wolniejszą, bardziej delikatną stymulację falą radiową czy światłem podczerwonym, która będzie powoli spinać skórę.
A jak powoli? Ile to zajmuje?
Czyli będziesz musiała zrobić kilka zabiegów, tak? Czyli serię powiedzmy 4 do 6 zabiegów i wtedy jest ta stymulacja skóry, ona się odnawia. Możesz podać stymulatory tkankowe, o których teraz bardzo, bardzo dużo się mówi, no, które nie dla wszystkich są jednak bezpieczne, które też będą działały na takiej zasadzie, czyli tworzenia takiego nowego kolagenu i rzeczywiście napinania skóry. Możesz pomyśleć o zabiegu HIFU, czyli skoncentrowanymi ultradźwiękami, co już będzie takim poważniejszym trochę zabiegiem, bo tam dochodzi do no, takiego uszkodzenia warstw pod skórą, po to, żeby osiągnąć ten efekt liftingu. No i zawsze zostaje ta chirurgia plastyczna. To wszystko zależy, to <laughs> jest coraz bardziej dostępna.
Hollywood coraz bardziej dostępny.
I czasem przychodzi moment, że trzeba się na nią zdecydować. Dla pacjentek, które nie chcą jeszcze zdecydować się na lifting, czyli na operację w uśpieniu, bo to jest zabieg, który da na pewno najlepsze efekty i natychmiastowe. Są jeszcze zabiegi z użyciem nici wchłanialnych. Czyli takie, mówimy na to taka czasowa repozycja tkanek, czyli że my te tkanki unosimy i ten efekt, powiedzmy, starcza na 2-3 lata.
Właśnie o to chciałam zapytać. 2-3 lata to niedługo.
To niedługo, ale musimy pamiętać, że tak skóra też się starzeje, nie? Co 2-3 lata, jeżeli nic nie robisz, to kondycja skóry będzie coraz gorsza. I to jest dobra opcja dla pacjentek, które nie są jeszcze zdecydowane na lifting. To też trzeba o tym pamiętać. No to musimy rozróżnić od takich zabiegów właśnie z falą radiową, które wykonują kosmetolodzy, mogą wykonywać ze światłem, poprzez mocniejsze lasery, które już wykonuje lekarz, HIFU czy nici, aż do chirurgii plastycznej. Więc wszystko zależy od tego, wiesz, bo jeżeli teraz narzekasz, że coś tam już zauważasz, że coś się dzieje, <laughs>
<laughs>
to jest to ten moment, gdzie może rzeczywiście trzeba już zacząć tą skórę bardziej intensywnie stymulować, żeby za 5 lat było lepiej niż dzisiaj.
Mhm. Lepiej może być, no to świetnie. Ale wspomniałaś, że nie dla wszystkich są na przykład biostymulatory. A dlaczego? Dlaczego one są niebezpieczne? Dla niektórych.
Dla niektórych osób nie są wskazane, dlatego że dla osób na przykład z chorobami autoimmunologicznymi, no one mogą spowodować, mogą być powikłania po ich podawaniu, czyli mogą się tworzyć ziarniniaki, takie grudki.
Na pewno nie można ich robić podczas infekcji, wtedy kiedy układ immunologiczny jest taki pobudzony, tak? Więc tutaj w tym kontekście no zawsze najpierw ta konsultacja lekarska jest wskazana jednak i też trzeba wziąć, tak jak przy wszystkich zabiegach, pod uwagę w ogóle zdrowie całego organizmu.
Mówiłaś o różnych bardzo ciekawych zabiegach, które możemy robić, żeby odsunąć w czasie ten moment, kiedy jednak podejmiemy się operacji. I pytanie, o ile możemy ją odsunąć? Ile lat?
Tego nie wie nikt. <laughs> Tego nie wie nikt. Ja z doświadczenia z moimi pacjentkami mogę powiedzieć, że jest to 3 do 5 lat. Kiedy mówię stop, oddaję cię w ręce mojego zaufanego chirurga i jakby nie jestem już więcej w stanie wyczarować z twojej skóry. Dlaczego? Dlatego, że zmienia nam się podatność też komórek na stymulację. Czyli te fibroblasty, które produkują kolagen i też substancje macierzy pozakomórkowej, czyli taką galaretkę, w której sobie siedzą komórki. No one mają pewną wydajność. Okay? I przychodzi taki moment, że one już <laughs> naprawdę już się tak zapracowały, że już nie są w stanie, nawet jak my tam ciśniemy, żeby więcej produkowały, one już nie są w stanie produkować więcej kolagenu. Mimo że suplementujemy kolagen, teraz kwas hialuronowy, przychodzi moment taki, że nie będziemy już w stanie osiągnąć dobrych efektów zabiegami małoinwazyjnymi. No i to widzimy, tak? Robimy gdzieś tam zwykle sobie plany takie roczne z pacjentkami. No i przychodzi moment, kiedy no jest ten niedosyt efektu i to już jest wtedy moment, żeby zacząć szukać dobrego chirurga plastycznego, ale też takiego chirurga plastycznego, który będzie nas rozumiał i będzie nam odpowiadał charakterem, bo też jest to bardzo ważne.
Mhm. Ale wydaje ci się, że to jest jakiś określony wiek, na przykład 50, 60, 70 lat, czy to również może dotyczyć 35-latki?
Może nie 35-latki, natomiast bardzo dużo zależy od genetyki i od stanu skóry, od ekspozycji na słońce. Sami chirurdzy mówią, że nie ma takiego super wieku określonego, wiesz, że okej, budzisz się rano, masz 49 lat i dzwonisz do kliniki chirurgii plastycznej, żeby umówić się na konsultację w sprawie liftingu. Twoja skóra może tego w ogóle nie potrzebować.
Zawsze jest to oceniane bardzo indywidualnie, tak jak z plastyką powiek. U niektórych 36-letnich dziewczyn trzeba już wykonać plastykę powiek, bo taka jest ich genetyka. U niektórych 50-latek łuk brwiowy będzie wyglądał super, a powieki nie będą bardzo wiotkie. Więc wszystko jest kwestią indywidualną.
Ja jeszcze bym chciała zapytać Cię o taki temat, z którym często się chodziło do dermatologa, czyli stany zapalne skóry, łojotokowe zapalenie skóry. Czy coś się zmieniło w leczeniu skóry, która ma tego typu problemy w ostatnich latach?
Jeżeli chodzi o łojotokowe zapalenie skóry, zasadniczo nie zmieniło się wiele. To jest w ogóle większość chorób dermatologicznych, to są choroby przewlekłe, które będą miały remisję i zaostrzenia. Jeżeli chodzi o choroby zapalne, powiedzmy z kręgu łuszczycy, to tutaj mamy do dyspozycji nowsze technologie, czyli takie miejscowe stosowanie światła. Mówimy na to laser UV, ale to jakby nie jest laser, tylko światło. Wracamy do tego światłolecznictwa. Leczenie biologiczne, ogromny postęp, czyli leczenie celowane, przeciwzapalne, blokujące konkretne czynniki, które powodują powstawanie zmian skórnych, czy w atopowym zapaleniu skóry, czy właśnie w łuszczycy, jeżeli mówimy o dermatologii. Więc to jest na pewno przełom i to jest przełom, który powoduje, że jakość życia pacjentów jest o wiele, wiele większa i my możemy doprowadzić do tego, że tak naprawdę skóra jest czysta bez zmian skórnych.
Mhm. A wspomniałaś wcześniej o wiotkości skóry, mojej zresztą, ale ona <laughs> Ja wspomniałam o owalu, ale faktycznie to jest tak, że oczywiście ta skóra jest cieńsza, delikatniejsza i nie jest w stanie prawdopodobnie utrzymać wszystkich tkanek.
To też wspomniałaś o wiotkości swojej skóry.
Natomiast pytanie do ciebie mam takie, czy leczymy to i wspieramy w taki sam sposób jak zmarszczki? Czy jest jakaś specjalna metoda na wzmacnianie takiej wiotkiej skóry?
To nie jest tak, że skóra nie przytrzymuje tkanek, tylko musisz pamiętać o tym, że w okresie okołomenopauzalnym jest resorpcja kości. Ok? I to już jest jedno piętro, powiedzmy, w dół. Jest zmniejszenie tkanki podskórnej, jest rozluźnienie kolagenu, a skóra, no tak wiesz, to tak na końcu, więc w tej drabince. Zasadniczo to, czy będziemy pracować nad wiotkością, czy nad zmarszczkami, nie będzie się różniło.
Czyli jeżeli ty przychodzisz i masz zmarszczki oraz wiotkość skóry, to wykonując zabiegi na wiotkość skóry, twoja skóra będzie jędrniejsza, zmarszczki będą mniej widoczne.
A jeszcze bym wróciła do szyi, bo to jest takie miejsce, które no, budzi emocje moje, jak staję naprzeciwko lustra.
Musisz przyjść do mnie na konsultację chyba, wiesz? Naprawdę.
Zdecydowanie, wiesz. Myślę, że mi na pewno pomożesz, ale naprawdę są takie dni, kiedy mam wrażenie, że moja szyja jest gładka, ale są takie dni, szczególnie w takim, wiesz, mocnym, ostrym świetle z boku, widzę, że pojawiają mi się zmarszczki, takie, no, to wygląda jak wiotkość, ale nie wiem, jak to nazwać fachowo. I pytanie, co może mi pomóc tak, z takim, wiesz, problemem skórnym?
Oprócz wyłączenia tego bocznego światła, rozumiem.
Oczywiście.
Jak dbamy o twarz, to musimy dbać też o szyję, dekolt i dłonie. Dłonie są bardzo ważnym też elementem, jeżeli chodzi o zabiegi z medycyny estetycznej, szeroko pojętej. Ja zawsze moim pacjentkom mówię, że na każde 3 zabiegi czy 2, w zależności od stanu skóry, powinnyśmy wykonać zabieg łączony łącznie z szyją. Bo może dojść do takiej kuriozalnej sytuacji, gdzie będziesz super gładka, napięta, policzki po prostu się błyszczeć, czoło zbotoksowane i w ogóle nic. No i jak zdejmiesz golf, no to jednak okazuje się, że jest pewna dysproporcja, tak?
Od innego człowieka ta szyja.
Od innego, <laughs> albo głowa od innego człowieka, to się zdarza.
Tak.
Więc okazuje się, że nadal a trzeba było robić zabiegi na szyję. Wszystkie zabiegi możesz wykonywać na szyję.
Te same co na twarz.
Te same co na twarz. Tylko najważniejsze jest to, tak jak z kosmetykami, które kupujesz, żeby nie stały na półce, tylko trzeba ich używać, bo pacjentki zwykle mówią, że wszystko mają, ale nie używają. Tak samo jest z zabiegami, nie? Na szyję, czyli masz dobrane produkty, które dobrze u ciebie działają, masz dobrane technologie, które dobrze u ciebie działają w obrębie twarzy, stosujemy je na szyję.
Mhm. A cienie pod oczami, bo tutaj niektórym pomaga korektor, no ale to nie tylko jest takie przebarwienie skóry, czasami to są takie poduszeczki z tłuszczem. Co możemy zrobić dzisiaj? Jak się zmieniły te wszystkie zabiegi?
Najlepsze na cienie pod oczami to jest jeden zabieg, który się nazywa wakacje. To jest najlepsze i spacer po lesie. To jest kwestia genetyki, przeświecania czasem naczyń, w różnych ciemniejszych fototypach skóry też trochę melaniny. Jeżeli chodzi o sam kolor, to możemy stosować zabiegi laserowe w tej okolicy, możemy stosować mezoterapię. Ale to musimy pamiętać o tym, że to będą takie zabiegi, które okej, dadzą nam efekt na jakiś czas, natomiast trzeba je powtarzać. Nie jesteśmy w stanie wybielić tej okolicy w sposób trwały bezpiecznie na ten moment.
Korektor też jest dobrym rozwiązaniem, tylko żeby za bardzo nie wysuszał powiek, bo musimy pamiętać o tym, że skóra powiek jest bardzo cienka, delikatna i bardzo wrażliwa. Natomiast jeżeli mamy sytuację taką, gdzie oprócz tej doliny łez, czyli takiego zagłębienia, a mamy bardzo wiotką powiekę, czy też przepukliny tłuszczowe, no to to jest już jak najbardziej wskazanie do operacji chirurgicznej. Sama dolina łez, czyli to zagłębienie, które tworzy się tutaj od kąta oka do policzka, może być wypełnione kwasem hialuronowym, czyli substancją, która zadziała troszeczkę tak jak implant taki żelowy. No każdy wie, jak działa, tak, kwas hialuronowy.
Wiemy, tak? Mhm.
I to spowoduje ten efekt, że światło nie będzie się załamywać w tej okolicy, prawda? Więc będzie ta okolica wygładzona i wypłycona.
I jak długo utrzymuje się taki efekt wygładzenia?
Jeżeli chodzi o pacjentki, które nie uprawiają bardzo dużo sportu i nie palą papierosów, to powinien się utrzymywać około 1,5 roku. Narażenie na tytoń, uprawianie sportu, a wiemy, że coraz więcej pań biega bardzo intensywnie, korzystanie z sauny czy klimat śródziemnomorski, czyli ciepło. To wszystko będzie powodować, że ten metabolizm, czyli to jak my zjadamy ten kwas hialuronowy umieszczony pod skórą, no będzie szybszy i efekt będzie na krócej.
Wyobrażam sobie, że twoimi pacjentkami są również osoby, które borykają się z trądzikiem w dojrzałym wieku. Jak im możesz pomóc dziś?
No mogę wyleczyć trądzik.
A jak byś to zrobiła?
<laughs>